Oj.
Jesteśmy na zakupach w Reykjaviku.
Nie wiem, może coś tam. Dla ciebie będzie dobre. czterdzieści, trzydzieści osiem.
czterdzieści? Czy mi wejdzie czterdzieści? Tam było trzydzieści sześć najwięcej. Nie ma czterdziestu sześciu tak do końca chyba.
To, patrz, od tego do tamtego to masz czterdzieści.
Jak ty mówisz? Trochę jest. Nie, to nie wejdzie, bo trzydzieści też nie wejdzie.
Może być takie coś.
Bo tam jest dwadzieścia sześć.
No, trzeba szukać dalej. Trzeba dalej zobaczyć.
Weź miarę. No, o.
trzydzieści trzy,
No. O, to by weszło.
dwadzieścia pięć.
No to nieważne, bo ja sobie dosunkuję płytkę. Takie może być. Takie nam wejdzie.
Mogą być, no. Ile kosztują?
Mogłoby być, nie?
Ile kosztują?
siedemset szesnaście koron.
Zobacz.
Z czego to jest?
No to ty, to jest takie zależne do pantera, bo zobacz.
O ile to jest?
Tu jest cena pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt sześć.
O jest.
Co? Patrzysz?
tysiąc czterysta kosztuje.
No to nie jest dużo, no może się, się chcesz. Tylko masz gdzie wiesić?
Tylko nie wiem gdzie właśnie. Chyba że u Kacperka, ale nie wiem, czy on się zgodzi.
Nie wiem, czy no właśnie, więc no nie wiem.
Takie coś jest po tysiąc osiemset. To jeszcze tylko mały kwiatek jeden wejdzie, nie?
Mhm.
I coś na te jego głośniki trzeba jeszcze pomyśleć.
No, to tego.
Kacpi, chodź na chwilę, coś ci pokażę. Nie pozwolisz u siebie powiesić, nie? W pokoju?
Nie.
Te małe by się zmieściły na tą małą szafkę może.
A nie łazić może?
Nie, nie. Ale ja tam coś innego chyba postawię, mi się wydaje. To są fajne do lodówki, nie?
No, fajne.
Co będzie takie?
Są po pięćset, takie małe są po pięćset.
Hmm?
Do nich są przykrywki jeszcze.
Fajne, fajne.
No bardzo pasuje ta przykrywka. To się przykrywa, co? Nie. Na razie nie będziemy nic kupowali przynajmniej. Jakieś takie kwiatki są faktycznie.
Z dziurkami chyba lepsze są.
Lepsze, bo jeden identyczny.
Jakieś są.
A to jest ciężkie, wiesz?
A to takie trzeba kupić inne, nie? Nie ciężkie. To nie jest takie.
To jest sześćdziesiąt, a tu niby można obciąć i zrobić pięćdziesiąt z tego. To jest dość ciężkie.
A to metalowe jest, to trzeba inne takie zobaczyć. Innego typu. Może. No coś gdzieś indziej musi to być.
No to jest fajne. To takie, co były w tym.
Fotel taki.
No może być i fotel, i można rozłożyć, jest materac, nie?
Tylko, aha, bo to trzy, trzy razy, no okej.
You're Brian with us.
Możemy pójść zobaczyć te łóżka takie rozkładane, czy tam są.
Były jakieś cztery wymienności na promocji.
Gdzie?
No chodź, zobacz.
Co to są łóżka? Ile one są?
pięć dziewięćset.
Za cztery?
No.
A będą ciekawe, czy będą pasowały.
Ośmiu.
Jaki jest? Podnieść materac?
Nie, mówię ci, że materac nie pomoże.
Mhm.
Masz dokładnie tą, ten spód, nie?
trzy centymetry.
Go.
Łóżka.
Jakby się ich zapytać, czy te nóżki są kompatybilne, można to
Cała.
A oni będą to wiedzieć?
wkręcić.
Tak, raczej. To tam się przymocuje.
Nie. Ja bym nie wiedział, jak będzie pracował. One. Nóżki.
Które?
Na, na tym łóżku.
Ciekawe, jak te tutaj wchodzą, jaką śrubę mają.
No to podobnie wygląda.
Tak, podobnie.
To się większe podkłady będzie pasowało. Zobacz.
Ale też jest jakoś tak jak tam.
Ale nie, patrz.
Nie, na gwint wkręcane są, no.
Zobacz, widzisz? Dostajesz cztery blaszki i masz gwint.
No. Aha, aha.
Dobra, idziemy dalej.
No.
Co? Zostawić tutaj wózek?
No, ja zostawię.
Gdzieś z boku? Tu może zostawić, przy tym miejscu.
Aha. No zobaczmy.
Daj, ja go postawię tutaj. Mhm.
trzydzieści pięć na trzydzieści.
Mm, fajny fotel.
Jakbyś takie łóżko jeszcze do tego miał do kompletu, to rozkładane, to...
Fotel, fotel by ci się zmieścił.
I to jest i regulowane. Wsuwam się pod biurko i...
Idziemy łóżka zobaczyć, chodźcie.
No. A co, na po prostu dopiero, patrz, z dwustu pięćdziesięciu.
Wysuwana jest?
Takie nam by pasowało do...
Czy wysuwana jest?
Rozkładane jest? Nie, chyba to nie jest rozkładane. Musi Sven sofa jest.
Ale to super. Promocja.
No jest promocja.
To zobaczmy, no.
A to lazy boy.
No, lazy boy to już.
Ja kiedyś takie, takie coś chciałam do korytarza, nie?
A.
Mhm.
I nie było. A teraz jest i kosztuje ile? trzynaście.
osiemdziesiąt dziewięć, sto siedemdziesiąt centymetrów. Trochę za dużo. To się nie zmieściło, sto siedemdziesiąt. Tam się tak do stu pięćdziesięciu parę zmieści. Tu jeszcze coś.
Zobacz, jakie szafeczki. Aha, co? Szef szafy.
To może by weszło.
Ale czy to wygodne dla niego będzie?
Jakoś tak bardzo na styk.
Ale nie, to jest chyba trzydzieści, sześćdziesiąt to jest.
No, może za dużo jeszcze też by było. Tam to było sto czterdzieści sześć dokładnie.
Ale nie wiem do końca. Chyba już tak nie. A nie, tak, takie
Aha, jest, bo tam chyba jest bez osprzętu, tutaj jest osprzęt założony. Mhm. I kosztuje?
no, kiepsko chodzi.
O, mało kosztuje.
A strasznie kiepsko chodzi, w Ikei jest lepszy.
No, no, kiepsko. No lepszy, lepszy. I fotel, a ten fotel? Jak tam Kaspi?
A jakie, jakie krzesła teraz fajne robią. Zobaczcie, mięciutko wszystko. Super. Jakbyśmy sobie w dużym pokoju zmienili siedzisko, znaczy w sensie tą rogówkę na mniejszą, to byśmy mogli sobie do stołu dokupić krzesła jakieś. Tego typu by się, by się przyjemnie siedziało. Albo tego typu. Te, no, tego. Bo wyższe są te.
O.
Te są też ładne. Mogłyby być takie, tylko twarde. No, okrągłe i ten przekręcane są.
dwadzieścia dziewięć tysięcy. Cala. Gdzie? Idziemy.
trzydzieści cztery na... A to są te pudełka, o których ja mówiłam.
Mhm. Jakie wymiary są?
trzydzieści cztery na dwadzieścia sześć na siedemnaście. To są te dokładnie.
Mhm. No co, chcesz takie kupić?
Właśnie myślę teraz.
One są wyższe, są pojemniejsze, no więc pomyśl sobie.
Składamy pudełko.
Jakieś dwie są najwyżej.
Jakie?
Składamy.
Tak, są też.
Jaka sekwencja noży.
Albo weź sobie ze dwa na sztukę po prostu, zobaczysz, będziesz chciała, to sobie
Co są?
To są po dziewięćset.
kupisz więcej.
To dobre, jakieś rzeczy czy coś schować, jakieś przyprawy. Zamykane.
No.
To dwa wezmę. Zobaczę ewentualnie, czy się do czegoś przydadzą. A, tu jeszcze są takie małe, tego typu. Takie zwyklejsze, nie?
Mhm. Tu takie są duże, szerokie, widzisz? Niskie, to taka pod te łóżko niby miało być, nie?
To jeszcze niższe były. Jeszcze muszą być trochę niższe.
Aha, jeszcze niższe.
Światełko, bo jest coś potrzeba zmycia, znaczy problem jest.
Wiesz co, ja chyba takie wezmę. One będą do kombuchy dobre, jak się ubiorą.
No weź, weź.
Nie? To są takie przewiewne.
No. Jakie są rozmiary?
czterdzieści na pięćdziesiąt.
No i dobra. S- d- Zaraz.
A korurki.
Hmm.
Ach, tak. Mhm.
Eitthvað fleira? Það er þá níu þúsund fimm hundruð og fimmtíu og átta krónur.
Mamy pieniądze, tak?
Ma borga með pening?
Já. Þúsund.
Tak?
Tak. Hmm.
A to wywiozłam w ogóle. <laughs> Weźcie, tego się nie wywozi, to trzeba wziąć.
Dawaj, Kacpi, dawaj.